I wish, że wiedziałbym te rzeczy mając piętnaście lat. Pomimo że jestem na początku drogi życiowej, to popełniłem już trochę błędów, których ty możesz uniknąć. Mam już prawie dwadzieścia dwa lata. Przeprowadziłem się do liceum do innego miasta, mając siedemnaście lat. Od tej pory nabrałem doświadczenia i przemyśleń, którymi chciałbym się dzisiaj z tobą podzielić. Podsumowałem to w trzynaście lekcji życia dla nastolatków. I pierwszą lekcją jest nie pospieszaj swojego życia. Mając kilkanaście lat i będąc bombardowanym wszechobecną propagandą sukcesu, możesz czuć parcie, żeby już w tak młodym wieku zakładać firmy, zarabiać miliony i być ustawionym na resztę ziemskich dni. Wiesz, jaka jest prawda? Wielki sukces w tak młodym wieku dotyczy nie więcej niż jednej setnej procenta ludzi. Nie musisz przyspieszać procesu dorastania tylko dlatego, że otoczenie wymaga od ciebie dojrzałości. Zdobyczą i przywilejem dwudziestego pierwszego wieku jest możliwość dorastania w spokojnym i zrównoważonym tempie, niezaburzonym przez wojny czy wielkie kryzysy. Postaraj się to docenić. Na wszystko przyjdzie czas i wierzę, że universe wybierze dla każdego z nas odpowiednie tempo. Kolejna lekcja: odróżnianie się od rodziców jest potrzebne i okej. Im jestem starszy, tym bardziej widzę w sobie cechy rodziców i to zarówno te pozytywne, jak i negatywne. To, że masz inne poglądy, inaczej patrzysz na świat niż twoja rodzina, jest całkowicie normalne i nie wynika z tego, że twoi rodzice cię nie rozumieją. Tylko stąpając po tej ziemi kilkadziesiąt lat, w pełni ukształtowali swoje postrzeganie rzeczywistości i będą to robili w prawdopodobnie diametralnie inny od twojego sposób. Mogą przy tym wyniknąć sprzeczki i kłótnie. To naturalne, ale uznaję to za ważny etap, gdyż przyczynia się on do wytworzenia własnego indywidualizmu i wyjątkowości charakteru. Lekcja numer trzy. Karma is a bitch i wraca zawsze w odpowiednim momencie. Na sto procent masz w swoim otoczeniu osoby, którym wszystko się udaje, a są największymi krętaczami i playerami, jakich świat widział. Myślisz sobie, on ma szczęście i wszystko uchodzi mu na sucho. Z wiekiem nauczyłem się patrzeć na takie osoby z jedną myślą. Karma do ciebie wróci, Hani. Jeszcze lepsze jest to, że karma wraca w zawsze odpowiednim momencie. Wtedy, kiedy ta osoba potrzebuje lekcji, wtedy, kiedy potrzebuje kopnięcia w tyłek, dostanie to. I jak to się dzieje? Nie wiem, ale zawsze działa. Kolejna lekcja: zdrowa relacja z pieniędzmi zaprocentuje w przyszłości. Nawyki, które wyrobiłem w sobie mając kilkanaście lat, w większości są ze mną do dziś. Dlatego tak ważne jest, aby już będąc nastolatkiem starać się mieć dobrą relację z pieniędzmi. Niezależnie, czy zarabiasz już swoje pieniądze, czy utrzymują cię rodzice, Jedną z ważniejszych umiejętności, jaką możesz nabyć, jest oszczędzanie. Wyróżniłbym tutaj dwie drogi. Jedna to stricte odkładanie wyznaczonej części twojego dochodu albo kieszonkowego. Na przykład przyjmujesz, że piętnaście procent z kwoty, którą masz do dyspozycji, co miesiąc przelewasz na konto oszczędnościowe albo wkładasz do skarbonki. Druga to rozważne kupowanie rzeczy. Unikanie kompulsywnego kupowania i zawsze zadawanie sobie przed zakupem pytania, czy jest mi to potrzebne. Mój protip to poczekanie z zakupem dwa tygodnie do miesiąca i wtedy jeszcze raz zadanie sobie pytania, czy na pewno chcę daną rzecz. Dosyć często się rozmyślam i wtedy wiem, że dany przedmiot nie był mi do niczego potrzebny. Lekcja piąta. Małymi kroczkami staraj się budować poczucie własnej wartości. W świecie, gdzie często widzimy dobrą stronę życia kompletnie nieznanych nam osób w internecie, bogactwo, egzotyczne wakacje, stabilne związki i piękne ciała, patrząc w lustro łatwiej dostrzegać mankamenty własnego tu i teraz. Powiem coś groundbreaking, nie ma ludzi idealnych. Czekanie na najlepszy moment w swoim życiu po to, aby pokochać siebie, kompletnie odbiera sens drodze, która prowadzi do tego momentu. Jeżeli myślicie, że w wieku dwudziestu dwóch lat jestem po tej drugiej, lepszej stronie akceptacji siebie, to oh no no. Mam wrażenie, że ja jestem bliżej startu niż mety w tym procesie. Jedną z metod, które uważam za turboskuteczne, jest wypisywanie na kartce po jednej rzeczy dziennie, za którą siebie cenię. Mogą to być zarówno cechy fizyczne, jak i charakterologiczne. Lubię swój śmiech, lubię się za bycie pomocnym. Uczy to zwracania uwagi na mocne strony i większej akceptacji dla tych mniej pozytywnych aspektów naszego istnienia. Kolejna lekcja: naucz się odróżniać oraz komunikować emocje i uczucia. Próbując zdefiniować, czym jest emocja i uczucie, posiłkowałem się internetem i emocja to przejściowe, znaczne poruszenie umysłu, a uczucia to stan psychiczny odzwierciedlający stosunek do zdarzeń, do innych ludzi, do otaczającego świata i do siebie samego. Żeby dobrze nazwać i odróżniać, czym jest spowodowany mój stan psychiczny, zadaję sobie dwa pytania. Jak nazwałbym to, co w tym momencie odczuwam? Jak myślę, czym to jest spowodowane? Kiedy odpowiem na te pytania, daje mi to taką świadomość siebie, która sama w sobie jest wyzwalająca. Im jestem starszy, tym bardziej doceniam, że uczę się w jasny i przejrzysty sposób mówić o swoich emocjach i uczuciach. Kiedy mam gorszy dzień, jestem smutny, przygnębiony, niezmotywowany, zamiast odburkiwać na każde słowo, staram się oznajmić: nie mam dzisiaj nastroju albo dzisiaj mój poziom lęku jest wysoki. Wtedy otoczenie wie, że nie jestem w najlepszej formie psychicznej. Ogranicza to nieporozumienia i konflikty spowodowane z punktu widzenia innych byciem niemiłym.
a także sprawia, że jesteście świadomi i łatwiejsi do odczytania dla osób mających z wami kontakt. Lekcja siódma. Chłoń czas, kiedy nie masz na swoich barkach odpowiedzialności. Będąc w przedziale wiekowym do dziewiętnastego roku życia, prawda jest taka, że jesteśmy odpowiedzialni za niewiele rzeczy. Głównie ogarnięcie siebie i przestrzeni wokół nas. Z wiekiem, szczególnie po wyjechaniu na studia, jeżeli wyprowadzacie się od rodziców, spraw, które trzeba załatwić, przybywa lawinowo. Urzędy, rachunki, a nawet przemyślane zakupy spadną na twoje barki. Obecnie jestem na takim etapie życia, że praktycznie cały czas muszę do kogoś zadzwonić, gdzieś pojechać, coś załatwić, zapłacić jakiś rachunek i momenty, gdzie nie mam na głowie tego typu spraw, są takie oczyszczające, ale jest ich coraz mniej. Więc będąc nastolatkiem, staraj się doceniać kind of beztroskę i to, że większość twojej rzeczywistości ogarniają za ciebie rodzice, bo potem będzie tylko gorzej. Lekcja ósma. Ludzie w życiu przychodzą i odchodzą. Rotacja ludzi w twoim otoczeniu będzie naprawdę duża. Zmiana szkoły, pójście na studia, nowa praca to etapy, kiedy w jednym momencie rozstajesz się ze starą i poznajesz nową grupę osób. Część z nas ma taką cechę dostosowywania się do innych, zmiany wyglądu, sposobu bycia czy słownictwa. Ważne jest, żeby starać się nie zmieniać dla innych i chronić takie swoje światło. Dużo lepiej jest wchodzić do nowego towarzystwa z nastawieniem zaakceptujcie mnie takim, jakim jestem, a nie zatracać cechy swojego charakteru dla osób, które nie zagwarantują, że będą z tobą na zawsze. Następna lekcja. Twój czas to najdroższa waluta. W dobie social mediów, w których najważniejszym zadaniem jest utrzymać cię jak najdłużej z nosem w aplikacji, poświęcasz czasami mniejszą, czasami większą część dnia na konsumpcję treści. Przyjmując, że w ciągu doby poświęcasz na to godzinę, w ciągu miesiąca trzydzieści godzin, w ciągu roku ponad trzysta sześćdziesiąt godzin, to w ciągu najbliższych pięciu lat poświęcisz na to ponad tysiąc osiemset godzin, czyli około siedemdziesiąt pięć dni. Wiesz, co możesz zrobić w ciągu siedemdziesięciu pięciu dni? Dla przykładu wyjechać w podróż dookoła świata dwa i pół raza. Dwa i pół raza. Nie zakładam, że da się całkowicie nie korzystać z social mediów w obecnym świecie, ale warto spojrzeć na nie w sposób racjonalny i przemyśleć, na co lepszego możesz spożytkować czas w nich spędzany. Zapamiętaj, możesz odzyskać pieniądze, ale nie odzyskasz czasu. Lekcja dziesiąta. Nie ma żadnej twojej winy w tym, gdzie, w jakiej rodzinie i w jakim stanie majątkowym się urodziłeś. Wbrew pozorom to jest turbo uwalniająca myśl. Zawsze śmieję się z moimi parentsami, że trzeba było ustawić się w kolejce do innych rodziców. Of course it's a joke. Ale musisz uświadomić sobie, że nikt nie wybiera czasu i miejsca, w którym przychodzi na ten świat. I jeżeli w danym momencie wyrzucasz sobie, że przestrzeń, w której się znajdujesz, nie jest dla ciebie odpowiednia, to nie ma w tym w ogóle twojej winy i staraj się zaczynać od punktu, w którym jesteś, a nie od punktu, w którym chciałbyś, chciałabyś być. Dzięki takiemu mindsetowi Uświadomisz sobie, że niezależnie od zasobów możesz zbudować coś trwałego i wartościowego zarówno w kontekście kariery czy relacji. Następna lekcja: nie obwiniaj się za to, że próbujesz. Przyjmijmy, że chcesz nauczyć się wyszywać. Trochę abstrakcyjne, ale sam prawie od roku nie mogę się zebrać, żeby dokończyć wyszywanie koszulki. Próbujesz, ale ci nie wychodzi. W pewnym momencie decydujesz, że porzucasz ten pomysł i na tym kończy się twoja przygoda z wyszywaniem. Let me tell you, nie ma w tym nic złego. Bycie nastolatkiem jest idealne do tego, żeby testować nowe rzeczy i sprawdzać, co jest dobre dla ciebie. Jeżeli nawet nic z tego nie wyjdzie, to nie obwiniaj się, bo jak mówi moja mama, nie ma kłopotu ten, co nic nie robi. Lekcja dwunasta. Nie musisz mieć w tym momencie wszystkiego przemyślanego i ułożonego w głowie. Będąc w gimnazjum, z jednej strony zazdrościłem ludziom, którzy mieli plan na siebie i sposób na jego realizację, choć w tym wieku ma się raczej plany, a gorzej z pomysłami na ich realizację, a z drugiej strony zawsze mówiłem, e, to się tobie jeszcze na sto procent zmieni. Czy miałem rację? fifty fifty, czasami tak, czasami nie. Duża grupa ludzi po skończeniu studiów nie wie, co ze sobą zrobić, więc ty, będąc jeszcze przed tym etapem, staraj się być świadomym i myśleć o swoim przeznaczeniu w życiu, ale pamiętaj, że masz jeszcze czas, żeby się w tym upewnić albo zmienić pomysł o sto osiemdziesiąt stopni. Jeżeli pomimo szczerych chęci nie wiesz, co robić w życiu mając te dwadzieścia kilka lat, to uwierz mi, przyjdzie taki moment, spotkasz takich ludzi, którzy wszystko ci rozjaśnią. Weźmiesz czerwoną albo niebieską pigułkę, sorry, oglądam ostatnio Matrixa, i nabierzesz pewności co do twojej misji na tym świecie. I ostatnia lekcja, problemy, którymi nie będziesz się przejmować za pięć dziesięć lat, nie są ważne. Przyjmijmy taką sytuację. Jesteś w szkole i jedna z osób w twojej klasie jest dla ciebie wyjątkowo niemiła. Obwiniasz się tym i martwisz, bo przecież nic nie zrobiłeś tej osobie, a jakimś cudem nie daje ci spokoju. Mamy takie robocze zmartwienie, a teraz spróbujmy obrócić tę sytuację i zadać sobie pytanie. Czy za dziesięć lat będę pamiętać tę sytuację? Czy będzie ona wpływała na moje życie w tamtym momencie? Odpowiedź jest prosta. Oczywiście, że nie. Po skończeniu szkoły spotkasz tę osobę raz w życiu, przypadkiem w sklepie i nie zamienicie nawet słowa. Obecna sytuacja nie będzie miała żadnego wpływu na ciebie za kilka lat. Tym samym przejmowanie się nią nie ma żadnego sensu i jest tylko stratą czasu i emocji. Dzięki takiej racjonalizacji zmniejszysz pulę rzeczy, która zaprząta ci głowę i w łatwiejszy sposób ustalisz priorytety w życiu. Wierzę, że jeżeli dotrwałeś, dotrwałaś do tego momentu i spróbujesz wcielić w życie lekcje, o których dzisiaj mówiłem, to twoja przyszłość stanie się lepsza, łatwiejsza i wypełniona światłem. Jeżeli masz ważną lekcję życiową, którą chcesz przekazać innym nastolatkom, to napisz ją w komentarzach, a jeżeli wyciągnąłeś coś dla siebie z tego filmiku, to daj mu łapkę w górę i subskrybuj kanał. Trzymam za ciebie kciuki.